Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiam z dalekiej północy. Jesteśmy dzisiaj w Gdańsku, na terenie Trójmiejskiego Bike Parku Bigfoot Works i postanowiłem sobie dzisiaj zrobić taki nadzór nad ścieżkami, zobaczyć, w jakim są stanie, zobaczyć, jak są zadbane. Warunki ostatnio nie były takie proste, dużo liści spadło. Dopiero co wróciłem z Bielska i no było słabo, większość ścieżek zaliścionych. No, jazda była trochę taka po omacku. Chociaż widziałem dzisiaj na Instagramie, że mieli właśnie akcję odliścianie, więc po prostu zrobili to wszystko za jednym razem. A szkoda, no bo dla nas przyjezdnych specjalnie 6 godzin w jedną stronę, 4 dni tam byliśmy, no kurde, no mały niesmak pozostał. Niemniej, z tego co wiem, w Trójmieście warunki mamy znacznie lepsze. W tym momencie nasze ścieżki <laughs> błyszczą, <laughs> bo pomimo, że nie mamy takich pięknych spadków i różnic w terenie, to mimo wszystko przynajmniej jest fajny warun i można sobie spokojnie pośmigać. Także nie przedłużając, lecimy sprawdzić, jak sytuacja wygląda. Zapraszam do oglądania. Heja! Godzina 14. 14:16. Słoneczko już nisko. Także jakbyście się zastanawiali, kiedy wyjść na rower, jak najwcześniej, bo się robi słabo. No dobra, na pierwszy ogień poleci dzisiaj ambonka. Zobaczymy. Jaki warun tutaj nam Bigfoot przygotował. Ładnie odliścione, o, słoneczko wyszło. Fajnie. O, tutaj trochę liści się nazbierało niestety. Tutaj górą śmieszny tropik, drugi śmieszny tropik i bany. Bo tutaj też liści sporo. No dobra, nie było tak źle. Chociaż Liści się nie spodziewałem. No nie jest źle, zobaczcie jak ładnie. Ale romantycznie. Pierwszy zjazd zawsze jest trochę taki sztywniutki. Miejscami było trochę liści. W tych zagłębieniach, w tych nieckach. Wiatr czasem mocniej zawieje, już się tam wszystko kitwasi. A tak w ogóle to wydaje mi się, że to jest mój drugi filmik w życiu. Nagrany na GoPro w poziomie. Zawsze, zawsze cisnąłem na te sociale. Instagram w pionie. Świrowanie, kurna, jakieś takie dziwne adaptery do nagrywania w pionie. Wyglądało to strasznie. Strasznie dużo z tym było roboty. I generalnie chyba zauważyliście, że jest troszeczkę ostatnio taki trend powrotu do tego takiego <laughs> retro YouTube'a, jak ja to nazywam. I fajnie, wydaje mi się, że to dobry kierunek. Dlatego też stwierdziłem, że spróbuję wrócić do korzeni. Mnie to bardziej rajcuje, nie ukrywam. Sam lubię posłuchać, jak ktoś coś ma do powiedzenia. Nawet lubię słuchać takiego <laughs> jak teraz. <laughs> Jakoś tak, nie wiem, czuję, że wtedy to jest bardziej wartościowy materiał. Ktoś ma coś do przekazania. A ja mam dzisiaj wam do przekazania warun na trasach. Kolejna kwestia. Ale dzisiaj będzie wyżyk problemów. Jak wywozicie wodę? No jak? Kurna. Ja mam Fidlocka. I od wielu lat byłem orędownikiem Fidlocka, bo był spoko. Na szosie go używałem. On ma różne systemy, jakieś takie napaski i tak dalej. Ale w enduro, jak mam kurna pełno picia, tak jak tutaj, to raz, że to w ogóle lata. O tak. I tłucze tutaj. I powiem wam, że jak nagrałem wam przed chwilą ambonkę, to musiałem ten picie tutaj zostawić. I specjalnie po nie tutaj potem przyjechać, bo nic by nie było słychać. To by cały czas tłukło. Kurna, byłoby słychać tylko tłuczenie. Do tego stopnia, że już tutaj zrobiłem nawet taki, proszę was, tuning. I jest taśma dwustronna, plus do tego są rzepy, te czarne takie cośki. Żeby chociaż na boki to nie latało. Matko, ale się z nosa cieknie. No, a i tak kurna tłucze. Jak nie górą, to na boki. Potem widzicie, co się robi? To jest takie wybrzuszone. Chociaż woda wcale nie jest gazowana, to po pewnym czasie, nie wiem ile to ma, z rok, półtora może, po pewnym czasie robi się z tego taka bulwa, bo po prostu pod wpływem wagi to odchodzi. A, kolejny tuning. Musiałem odpiłować ten cypek, bo się w ogóle nie mieścił.
No powiedzmy, to jest kwestia mojego małego roweru, ale no to jest słabe. To jest kurna słabe. Nie podoba mi się. No dobra, to w takim razie lecimy Gibona. Wydaje mi się, że na Gibonie jest jakaś kładka napędzająca albo coś takiego. W każdym razie, o jest, widać, coś nowego powstało. To testujemy. Tutaj pump track. Ale piaszczyście. Jak kurde w lato. Tak sypkie wandy. Cholera. A to niby już jest listopad. Wziąłem ze sobą ten nieszczęsny bidon i lecimy na grudę. Z tego co widziałem ostatnio na grupie, Jacek postawił jakieś dwie nowe kładeczki. Bardzo chętnie przetestuję. A potem lecimy na zwierzyniec. I tam pewnie szakal, hiena, być może jakiś knur albo guziec. Dobra, jest plan. Nigdy nie leciałem jeszcze tych kładek, więc będziemy mieli relacje z pierwszej ręki. Tutaj są takie korzonki, ja lubię przeskoczyć. A, pierwsza, widać? O, jest! O, druga. O! O! No, powiem wam, że... <laughs> A tutaj ścieżka zamknięta. A gruda taka zaliściona, trudno. No powiem wam, że <laughs> nie polecam się wybijać. <laughs> O! No bo... <laughs> O Jezu, ale liści. No niosą te kładki. Mocno niosą. I delikatnie. O kurwa! A! <laughs> Ale ślisko. No powiem wam, że ciężko mi jest się skupić na gadaniu i jeżdżeniu jednocześnie. Strasznie to śliskie. Totalnie nie hamuje. Tak nic, nic, nic. Powiem wam, że no kładeczki niosą. Bardzo. Do tego stopnia, że <laughs> widzę, że z przodu dobiłem Amora.
No tak, dobite. Ajajaj. <laughs> Jacku, <laughs> zrób pan lądowanie, <laughs> bo będą ofiary śmiertelne. O ja pierdzielę, ale mnie tam wbiło z tych kładek. Tutaj hyc, tu przez korzenie, tu szeroko, tyle, że ktoś tu jeździ. O kurde, a liści. Tu, o ja pierdzielę, tu, tak. No dobra. Tutaj cyk, górą. Tu. Jakbyście się zastanawiali. Tutaj jest dziura. Także tutaj raportuję Jacku. Jest dziura do załatania. Słabo, bo jest wszędzie sucho. Nie ma za bardzo jak tego tutaj załatać. Ale przygrzmociłem ziemię. No przyspawało mnie tutaj. No po całym roku te trasy są w takim, szczególnie bandy, w średnim stanie niestety. A że to jedna osoba głównie o to dba. No to widzicie, wspierajcie, pomagajcie i tak dalej. A to kurna, roboty jest w ciul z tym, to widać, że tak jest stosunkowo nieźle. No nic, ja tutaj to tak zagarnę sobie butograbie i tak jestem już brudny. Strasznie sucho. W ogóle widać, nie, że jak ja tutaj czochram tym butem, to normalnie piasek, piaskownica. Dobra, to szakal podejście drugie. Tym razem troszeczkę tam ciaśniej wezmę ten zakręt i powinno być wszystko dobrze. Miejmy nadzieję. Tutaj pump track. Mam déjà vu. <laughs> Tutaj hyc. Tutaj trzeba wysoko. O, w tym miejscu. Żeby się nie wbić tam na tą żmijkę. Trzeba przyhamować. Wysoko. I przyhamować. No dobra. Strasznie ślisko. Strasznie. Szeroko. Totalnie się nie spodziewałem takich warunków.
Żeby po prostu było ślisko. Bo to kurde jest jak w lato. Tutaj pyk. No i dobra. No gdyby już tam wtedy tego koła nie wsiorbało, to byłoby fajnie. Gdzie zawsze tak jest. Jak jest sucho, to źle. Jak jest mokro, to źle. Nie wiem, czy to my Polacy tak mamy, czy to tylko ja tak mam, ale zawsze się można do czegoś <laughs> Nie jest źle generalnie. Trzeba się cieszyć tym, co się ma. Dobra, lecimy na Guźca. Przedostatni albo przedprzedostatni zjazd. Nie wiem, czy jeszcze się uda. I znów widzicie to samo. Można się do wszystkiego. Szybko się ciemno robi. Kurna, my to mamy źle. Dobra, to Guziec, lecimy. Do klików też mogę się przywalić. O, tutaj sucho, ślisko. Tu wysoko. Tutaj. Tutaj dropik. Korbicz, korbicz, korbicz. Cyk. Wyhamować. Tutaj skoczkę. O. Fajnie, że Jacek to poprawił. Znacznie lepiej się to leci. Tutaj wysoko. O, tutaj liście. I ślisko. O, fajnie. Tak lajtowo. Przyjemnie. Odliścione tak w miarę. Można cisnąć. Sezon na zaparowane gogle uznaję za otwarty. Dobra. Przedostatni zjazd, knur i chata. A już faktycznie jest ciemno. Na nagrywce to już pewnie będzie tak średniawo.
A tam mnie trochę wyniosło w jednym miejscu. A, o spoko. Kojarzycie ten odcinek z Dexterem, kiedy Dexter się budził i codziennie rano mówił sobie, że to będzie kolejny dobry dzień dla naukowca. I pewnego razu był taki niedobry dzień dla naukowca, a dzisiaj był taki średni dzień, powiedział. Nie wiem, to chyba przez tą pogodę, że jest tak chłodniej, tak średnio mi się jeździ. Niemniej warunki są dobre i zachęcam do korzystania, póki jest suchutko, chociaż jest na tyle sucho, że miejscami nawet zbyt sucho, ale trzeba się cieszyć tym, co się ma, bo jeszcze tydzień, dwa i będziemy narzekać znów, tylko na co innego tym razem, że będzie zimno, ciemno, do domu daleko i mokro i bagno. Więc zachęcam do korzystania, wspierania, bawienia się tymi trasami. A nadzór dzisiejszy uznaję za udany. Wystawiam ocenę dobrą plus za tą dziurę w bandzie. Do następnego.